Miłość i nadzieja odcinek sto jedenaście. Naciye mówi Kuzeyowi, że Handan chodzi, Belkis odwiedza Zeynep. Zdradza dziewczynie sekret Ege. Handan roztacza przed Kuzejem uroki podróży poślubnej. Naciye mówi Kuzeyowi, że ma podejrzenia co do prawdomówności Handan. Miłość i nadzieja, odcinek sto jedenaście szczegółowe streszczenie. Słońce powoli chowało się za horyzontem, a w domach naszych bohaterów narastało napięcie, wynikające z nieustannych intryg i sekretów, które przeplatały się w ich życiu. Choć na pierwszy rzut oka wszystko zdawało się biec ustalonym torem, wystarczył jeden impuls, by cały misternie utkany spokój runął jak domek z kart. Pierwszy. Belkis odwiedza Zeynep, prawda o stypendium wychodzi na jaw, sprytny podstęp i brutalna konfrontacja. Belkis, zdeterminowana i pełna złości, dowiedziała się o nowym miejscu zamieszkania Zeynep. Choć dziewczyna mieszkała tam od niedawna, już zdążyła się przyzwyczaić do skromnego, ale przytulnego lokum, dzielonego, w oczach świata, z współlokatorką, Ebru, a tak naprawdę zorganizowanego dzięki pomocy Ardy. Kiedy Belkis pojawiła się w drzwiach, Zeynep nie mogła ukryć zaskoczenia. Zeynep, mierząc ją wzrokiem, pani Belkis? Jak mnie pani znalazła? Belkis, chłodnym tonem, mam swoje sposoby. A teraz, wpuść mnie, bo mam z tobą do omówienia pewną sprawę. Mimo początkowych oporów Zeynep wpuściła przyjaciółkę Ferej do środka, nie podejrzewając, jak ostre zarzuty usłyszy. Belkis, nie będę owijać w bawełnę. Przyszłam cię ostrzec, żebyś trzymała się z dala od Ege. Zeynep unosi brwi, od miesięcy nie mam z nim kontaktu. To ty wciągasz mnie w kolejne intrygi.
Belkis, wyraźnie prowokując, a czym jest to stypendium, które dostałaś rzekomo z prywatnej firmy? Myślisz, że ja nie wiem, skąd pochodzą te pieniądze? Zeynep zamarła, jakby nie rozumiejąc, o czym Belkis mówi. Ale w jej umyśle zapaliła się czerwona lampka, bo przecież sama nie do końca wiedziała, jak to się stało, że po złożeniu wniosku stypendium dostała niemal natychmiast. Zeynep, spokojnie, choć z napięciem w głosie, składałam wniosek, przyznano mi stypendium, a pani insynuuje. Belkis przerywa jej ze złośliwym uśmieszkiem, insynuuje, że to Ege zaaranżował całą sprawę. Skontaktował się z firmą, z którą współpracuje kancelaria Bulenta i poprosił, by wypłacali ci te pieniądze. Ty nawet nie masz pojęcia, że to on, na twarzy Zeynep odmalowało się niedowierzanie. Serce tłukło się w jej piersi jak oszalałe. Zeynep, to niemożliwe, Belkis, a może po prostu nie chcesz w to uwierzyć? Uciekasz i pozwalasz, żeby mój syn biegał za tobą. Boisz się stanąć z nim twarzą w twarz i powiedzieć, dość. Zeynep, choć wściekła i roztrzęsiona, zachowała zewnętrzny spokój. Nie zamierzała pozwolić Belkis na wmówienie jej, że gra z Ege w kotka i myszkę. Ale kolejne słowa kobiety doprowadziły ją do pasji. Belkis, w Stambule można dorobić się na różne sposoby. Może ty też znalazłaś lukratywne zajęcie? Zeynep, oburzona, proszę natychmiast wyjść. To niedorzeczne oskarżenia. Belkis jednak nie ustępowała. Wyciągnęła dłoń i przejechała nią po oparciu fotela, jakby próbując zademonstrować swoją wyższość. Belkis, trzymaj się z daleka od Ege. Nie wyobrażaj sobie, że będziesz mieszkać z jakimś przyjacielem i jednocześnie wykorzystywać mojego syna finansowo. Tym razem Zeynep nie wytrzymała. Ze łzami w oczach uniosła głos, Zeynep, dość. Nie otrzymuję od Ege żadnych pieniędzy. A skoro pani tak twierdzi, to ja wszystko sprawdzę.
Belkis, może to i lepiej. Przynajmniej otworzysz oczy. A teraz żegnaj. Belkis wyszła z impetem, nie zauważając, że w roztargnieniu zostawiła jedną ze swoich eleganckich, skórzanych rękawiczek na fotelu. Drugi. Arda znajduje rękawiczkę i tajemniczą wiadomość, szokujący dowód uczuć Ege. Chwilę po burzliwej wizycie Belkis do mieszkania wrócił Arda, niosąc torbę z zakupami. Zdziwił się, widząc Zeynep siedzącą na kanapie z mokrymi od łez oczami. Arda, podejrzliwie, kto tu był? Zeynep, oschle, pani Belkis. Twoja ciocia, prawda? Arda rozejrzał się wokoło i zauważył na fotelu rękawiczkę. Od razu ją rozpoznał, była to charakterystyczna własność jego ciotki. Arda, zaciskając szczęki, więc ciocia mnie śledzi. Albo raczej śledzi ciebie. W tym momencie Zeynep, chcąc uspokoić emocje, wstała i zaczęła porządkować rzeczy na stoliku. Nagle spod kanapy wypadła niewielka karteczka, wiadomość, którą wcześniej zostawił Ege. Arda schylił się, podniósł ją i przeczytał. Arda, marszczy brwi, mam nadzieję, że wszystko będzie tak, jak sobie życzysz. Dostałem adres od Melodii. Kocham cię. Ege, Zeynep, zrywa się gwałtownie, gdzie to znalazłeś? Arda, zaciska pięść z karteczką w środku, pod kanapą. Jak długo jeszcze zamierzasz udawać, że on nic dla ciebie nie znaczy? Zeynep wyrwała mu kartkę, czytając słowa, które podcięły jej skrzydła. Przypomniała sobie bolesną rozmowę z Belkis i miała mętlik w głowie. Arda natomiast starał się zachować spokój, choć w jego oczach tlił się gniew. Arda, zimno, najpierw stypendium, teraz ten list. Ege sobie z ciebie kpi? A może ty zgrywasz przed nim ofiarę, licząc na to, że wyrwie cię z twoich kłopotów? Zeynep schowała twarz w dłoniach, czując narastający ból i złość na całą sytuację.
Trzeci. Kuzey i Handan, wizja miesiąca miodowego i brak entuzjazmu, luksusowy statek kontra zimna obojętność. W rezydencji Suata panowała wręcz świąteczna atmosfera, w końcu zbliżał się ślub Handan z Kuzejem. Handan, zachowując pozory sparaliżowanej, siedziała w wózku przy stole, rozkładając przed Kuzejem katalogi i zdjęcia luksusowego wycieczkowca. Handan, udając entuzjazm, spójrz, Kuzeju. To najnowszy statek rejsowy. Wypłyniemy na nim w rejs po Morzu Śródziemnym. Będzie mnóstwo atrakcji, baseny, kasyna, wieczorne pokazy. Kuzey przegląda zdjęcia obojętnie, ach, tak, wygląda imponująco. Handan, obserwując brak reakcji prawnika, zachmurzyła się. Handan, Kuzeju, ty się w ogóle nie cieszysz? To ma być nasz miesiąc miodowy. Kuzey, z wymuszonym uśmiechem, cieszę, po prostu jestem ostatnio bardzo zajęty i zmęczony. W głowie Kuzeja wciąż dudniły słowa Elif, która niedawno odrzuciła jego prośby o naprawienie ich związku. Dodatkowo nurtowała go sprawa kłamstw Suata i możliwego udziału Handan w całej aferze z nagraniem Yildiz. Nie czuł cienia ekscytacji w związku ze ślubem, który zdawał się dla niego coraz bardziej pustą formalnością. Czwarty. Naciye ujawnia swoje podejrzenia Kuzeyowi, Handan może chodzić, rozmowa w korytarzu rezydencji. Niedługo później Kuzey przypadkiem zobaczył, jak jego matka, Naciye, rozmawia przez telefon, wydając komuś polecenia, by sprawdził przeszłość doktora Selima. Jej ton brzmiał dość stanowczo i tajemniczo. Kuzey zbliża się, gdy odkłada słuchawkę. Mamo, co się dzieje? Od kiedy interesujesz się lekarzem Handan? Naciye spogląda na syna z tajemniczym błyskiem w oku, bo myślę, że on kłamie w sprawie paraliżu. Zafascynowany, ale i zaniepokojony Kuzey zaprosił ją do salonu, gdzie mogli porozmawiać bez świadków.
Kuzey, mamo, mów jasno. Dlaczego uważasz, że Handan może chodzić? Naciye, widziałam wczoraj, jak poruszyła nogą. I to nie był minimalny odruch. To wyglądało tak, jakby mimowolnie zapomniała się i drgnęła. Byłam w szoku, Kuzey na te słowa aż usiadł z wrażenia. W jego głowie pojawiły się obrazy, dziwne zachowanie Handan, to nieszczęsne nagranie, o którym wspominała Yildiz, a także intrygi Suata. Wszystko zaczynało się łączyć w logiczną całość. Naciye, próbowałam nawet wylać na nią gorącą herbatę, by sprawdzić reakcję. Ale ona się nie poruszyła, nawet nie drgnęła. Okazała się sprytniejsza. Możliwe, że ten cały doktor Selim podał jej środek znieczulający, by uniknęła bólu. Kuzey przetarł czoło, próbując uporządkować myśli. Kuzey, jeśli to prawda, to mamy do czynienia z naprawdę poważnym oszustwem. Tylko jak to udowodnić? Naciye, z iskierką determinacji, ja już nie wierzę, że cokolwiek stanie na przeszkodzie Handan. Teraz sprawa w twoich rękach, synu. Udowodnij, że ona kłamie. I pamiętaj, ja wciąż widzę, jak patrzysz na Elif. Może to dla ciebie szansa, by odsunąć się od ślubu, którego w głębi duszy nie chcesz? Kuzey popatrzył na matkę z wdzięcznością. Po raz pierwszy od dawna Naciye wyrażała poparcie dla jego uczuć do Elif. Piąty. Nieudany test z gorącą herbatą. Handan zyskuje na wiarygodności. Scena w salonie przy gościach. Zdeterminowana Naciye postanowiła jeszcze raz spróbować kawowego, a raczej herbacianego, testu, by zdemaskować Handan. W obecności Firdes, Suata i kilku gości rodzinnych spacerowała po salonie z tacą pełną filiżanek gorącej herbaty. Zbliżyła się do Handan wózkiem, Naciye, udając, że się potyka, ojej. Uważaj, herbata wylała się na uda Handan.
Normalnie człowiek sparaliżowany, nie czujący bólu, by nie zareagował, ale też ktoś udający kalectwo, bez znieczulenia, odruchowo by się skrzywił lub krzyknął. Jednak Handan była w pełni przygotowana, doktor Selim podał jej wcześniej środek znieczulający. Handan, mimo zalania gorącą cieczą, auć, powiedziała tylko cicho, grymasząc lekko. Zaraz potem odwróciła się z przerażoną miną do Firdes. Mamo, co się dzieje? Ja nie czuję bólu. Zaskoczona Naciye stała z rozdziawionymi ustami, a Suat i Firdes rzucili jej wściekłe spojrzenia. Goście zaś poszeptali między sobą, współczując Handan, goście, szepty, biedna Handan, jak ona zniesie resztę życia bez czucia w nogach. Nikt nie dostrzegł iskry triumfu w oczach Handan. Test Naciye nie tylko nie przyniósł efektu, lecz także wzmocnił wiarygodność Handan, która teraz jeszcze mocniej grała rolę cierpiącej ofiary. Szósty. Zeynep oddaje stypendium Ege, burzliwe spotkanie w domu Belkis, pieniądze, zaaranżowane przez Ege. Pod wpływem słów Belkis i odczytanej notatki Zeynep nie mogła już dłużej tkwić w nieświadomości. Choć serce jej waliło jak młot, zdobyła się na odwagę i pojechała do domu Ege, licząc, że znajdzie go tam, a jeśli nie, to spotka chociaż Belkis. Zeynep, stojąc w progu, z zaciśniętymi ustami, musimy porozmawiać, Ege, przytakuje, wyczuwając w jej głosie napięcie, o co chodzi? Zeynep wzięła głęboki oddech i wyciągnęła z torebki sporą kopertę z pieniędzmi. Zeynep, to część pieniędzy, które otrzymałam w ramach stypendium. Już wiem, że to ty za tym stoisz. Oddaję ci wszystko, co mi zostało. Resztę spłacę, gdy tylko zarobię. Ege, zszokowany, Zeynep, to nie tak. Ja tylko chciałem ci pomóc. Widząc twoją sytuację, pomyślałem.
Zeynep, ostro, nie potrzebuję twojej litości. Gdybym wiedziała, że to od ciebie, nigdy bym tego nie przyjęła. Choć Ege próbował jej wyjaśnić, że chodziło mu wyłącznie o wsparcie, Zeynep była nieugięta. W jej oczach ta sytuacja wyglądała jak kolejna próba manipulowania jej życiem. siedem. Konfrontacja Bulenta z Ege, rękoczyny i gniew Meli. Niespodziewane starcie, całą scenę widzieli przypadkowo Bulent i Meli, którzy akurat wrócili do domu Belkis. Bulent, dowiedziawszy się od służącej, że Zeynep i Ege dyskutują w salonie, wszedł tam gwałtownie i nie zamierzał cackać się z chłopakiem, który nęka jego córkę. Bulent, podniesionym tonem, co tu się dzieje? Ege, jak śmiesz nadal kręcić się wokół Zeynep? Ege wstaje, zagniewany, ale i przejęty, nic nie robię, chcę tylko naprawić błędy. Zeynep starała się uspokoić sytuację, ale Bulent nie czekał na wyjaśnienia. Podszedł do Ege i pchnął go mocno. Bulent, groźnie, trzymaj się z dala od mojej córki, rozumiesz? Ege upada na podłogę, po czym zrywa się, wściekły, a nie pomyślałeś, że to ona przyszła do mnie? Słysząc to, Bulent jeszcze bardziej się nakręcił. Złapał Ege za kołnierz i niemal przewrócił go na łopatki. Uderzenie i szamotanina była tak głośna, że Meli wrzasnęła przerażona, Meli, tato, przestań. Co ty robisz? Zwariowałeś? Zeynep też krzyknęła, by Bulent się opamiętał, a Ege, choć mógłby oddać cios, zdecydował się tego nie robić, by nie zaognić sytuacji. W końcu Bulent odpuścił, dysząc ciężko. Bulent, jeszcze raz spróbujesz zbliżyć się do Zeynep, a pożałujesz. Ege ociera kącik ust, z którego pociekła krew, nie musisz się martwić, więcej nie popełnię tego błędu.
Meli była wstrząśnięta zachowaniem ojca. W jej oczach pojawiły się łzy gniewu. Meli, tato, nie miałeś prawa go uderzyć. Jestem wściekła, że się tak zachowujesz. Bulent, zwracając się do córki, ten chłopak miesza w życiu Zeynep, a ty mnie jeszcze krytykujesz? Meli prychnęła, czując, że atmosfera w domu jest tak gęsta, że można by ją kroić nożem. Zmieniła jednak front, zamiast wypominać Ege udawane czułości wobec Zeynep, stanęła, ku zaskoczeniu wszystkich, po jego stronie, bo nie mogła znieść przemocy ze strony własnego ojca. Ósmy. Dramatyczna noc i rosnące napięcie, każdy w czterech ścianach własnego gniewu, w ten sposób skończył się kolejny burzliwy dzień w życiu bohaterów. Oto, co działo się u każdego z nich wieczorem. Zeynep wróciła do mieszkania zapłakana i wyczerpana. Miała dość manipulacji i intryg. Arda próbował z nią rozmawiać, ale ona zamknęła się w pokoju, czując, że jej życie stało się wirującym chaosem. Ege siedział w swoim pokoju z lodem przytkniętym do ust. W jego myślach pojawiała się Zeynep, a serce łamało mu się pod ciężarem odrzucenia. Mimo krwawiącej wargi czuł ból wewnątrz znacznie silniejszy, ból zranionych uczuć. Bulent w swoim gabinecie przewracał stertę papierów, starając się uspokoić po konfrontacji. W głębi duszy wiedział, że posunął się za daleko. Jednocześnie nadal chciał za wszelką cenę chronić Zeynep, nie dostrzegając, że jego przemoc tylko pogarsza sytuację. Meli zamknęła się w swoim pokoju, rozważając, czy naprawdę lojalność wobec rodziny musi oznaczać akceptację przemocy ojca. Wciąż miała w pamięci fragmenty rozmowy, w której wspominano o tajemnicy Zeynep. Miała złe przeczucia, że świat jej i Jita wkrótce wywróci się do góry nogami. Handan leżała w łóżku w wózku inwalidzkim obok i uśmiechała się do siebie z satysfakcją, bo udowodniła Naciye swoją sparaliżowaną niewinność.
Myślała, jedna bitwa wygrana, ale wojna trwa. Kuzey natomiast spędził wieczór, wertując dokumenty i analizując w głowie słowa Naciye o Handan. Postanowił, że jeszcze raz skontaktuje się z Yildiz i spróbuje odzyskać to tajemnicze nagranie. Jeśli faktycznie ukazywało ono Handan chodzącą, mógłby przerwać ten cyrk i odwołać ślub, a jednocześnie z czystym sumieniem zawalczyć o Elif. Dziewiąty. Co dalej? Czy Handan uda się utrzymać swój blef do dnia ślubu, mimo prób Naciye i Kuzeya, by ją zdemaskować? Jak Zeynep zareaguje, gdy odkryje, że Arda również ma przed nią sekrety, a jego złość na Ege może przerodzić się w desperackie kroki? Czy Bülent, dręczony poczuciem winy, przeprosi Ege, czy raczej umocni się w przekonaniu, że tylko on ma rację? Co stanie się z uczuciem Kuzeya i Elif? Czy Naciye pomoże im się pojednać, a może Handan uknuje kolejny plan, by definitywnie rozdzielić tę dwójkę? Wydarzenia z odcinka sto jedenaście pokazują, że każda relacja w Miłość i Nadzieja stoi na krawędzi. Zeynep walczy o niezależność, ale trafia w sam środek gry Ardy, Ege i Belkis. Kuzey próbuje odkryć prawdę o Handan, jednocześnie szarpiąc się z własnym sercem. Bülent pragnie chronić córkę, nie rozumiejąc, że wyrządza jej jeszcze większą krzywdę. Naciye i jej intrygi mogą w końcu zrujnować małżeńskie plany Handan, jeśli zdobędzie wystarczające dowody. Wieczorne niebo nad Stambułem zasnuły ciemne chmury, a ulicami zawładnął wiatr. W ten posępny klimat wpasowują się zmagania naszych bohaterów. Każdy z nich może odnieść zwycięstwo lub ponieść klęskę, jeśli nie przestanie trwać w kłamstwie i manipulacji. Jak potoczą się ich losy w kolejnych odcinkach? Jedno jest pewne, emocje w Miłość i Nadzieja sięgną jeszcze wyżej, a odkrycie jednego sekretu pociąga za sobą kolejne.